Cześć, witajcie, ja jestem JD, witam was w na moim kanale. Ja tutaj, no dajcie subika i łapkę, a ja już tutaj przechodzę do filmu. I tak, nagrywamy sobie taki film z puszystymi, z cebulowym bucikiem, przywitajcie się.
Cześć.
I tak, no, polega on na tym, że dałem tutaj do ulubionych parę skinów.
Siema.
I tak, dany skin będzie mówił, jaki kolor broni możemy używać tylko w tym meczu. I tak, Mandalorian, bo go dałem, to będzie szare bronie. Złota Galaksja, to będą tylko legendarne bronie. I to jest chyba najtrudniejsze. Czaszkownik to będą tylko bronie epickie. Epigramatyczna, egzu, eka, no wiecie, ta baba. Będą tylko niebieskie bronie, a dziesiątka to będzie tylko zielone bronie. Mam nadzieję, że wszystko rozumiecie, a my już wchodzimy do meczu i za chwilkę się widzimy. Aha, tylko jeszcze dam na Bambika. No i za chwilkę się widzimy. Cześć! Dobra, moi drodzy, już jest po cięciu i tak, mi wylosowało skina złotego, cebulowemu bucikowi jakiego?
Szarego.
Szarego. A panu puszystemu jakiego? Epickiego. Więc tak, ja i puszysty będę miał najgorzej. I już wam mówię dlaczego. Nie znajdę na pewno na początek broni legendarnej, ale za to...
Ja mam epicki.
No, ale za to cebulowy bucik znajdzie pewnie na początek broń szarą, więc tak samo będzie z puszystym.
Ej, słuchajcie, bo ja mam pomysł. Ja mam pomysł dla JJ'ego. Polecimy na paskudną do grubego. Tam można bronię ulepszać u niego. A on sprzedaje tam epickie i chyba P90 można dostać.
Wiecie co, ja bym poleciał... Ja bym poleciał gdzieś na...
Ej, dobra, możemy tak zrobić. Ja bym też
Nie, ja bym na zalew, moi drodzy, poleciał.
Gruby sprzedaje kałacha.
Wiecie dlaczego? Słuchajcie, ja bym na zalew, bo tutaj jest ta taka do ulepszania też. A na zalewie od razu kilka fragów, to tak nie będzie nudno na filmie, jak na paskudną. Bo też przecież 10 minut trzeba dotrwać, jak nie będziecie oglądać, to się zdenerwuję. <clears throat> Dobra. Cringe level max, ale to już mniejsza. Mam lekką chrypkę, ponieważ dzisiaj za dużo gadałem, a jeszcze trzeba film nagrać.
Nie lecimy na paskudną.
Przepraszam, że nie było wczoraj filmu, ponieważ mi się coś spierdzieliło z mikrofonem, ale już wracam.
Nie możemy polecieć. Ej, słuchajcie, jak polecimy na paskudną, to gruby masz dwie epickie bronie.
Dobra, lecimy.
Jedna będzie dla mnie, a ta babka nie sprzedaje.
Ale ona będzie można dzięki niej ulepszyć, bo my nie możemy się bić, ale możemy mieć tą broń w ręku.
On gruby sprzedaje broń.
O, mama! Coś, rozwiązanie dla mnie. Bo jak ja nie mogę nic robić, to mogę przynajmniej budować.
Ej, Puszysty, gdzie ty poleciałeś?
Dobra,
Robimy ten domek. No nie, bo ten jest zajęty na tym.
próbuję polecieć gdzieś, gdzie nie zginę, tak się powiem.
Dobra, ja chyba leżę, ale moi drodzy.
Zielony pistolet.
Ha. Jak leżysz, gdzie ty poleciałeś?
Wezmę barek.
Ej, a najdy można używać coś takiego?
Nie wiem.
Ej, no chyba, że robimy tak, że używamy wszystkich broń, opóki nie znajdziemy.
Nie, znaczy ja robię... Nie, ja bym zrobił tak, że musimy po prostu, nie możemy nic używać. Aha. To fajnie. Dobra, moi drodzy, poczekajcie, nie wątpmy w nasze umiejętności, znaczy w moje tak naprawdę. Ale już możemy zacząć wątpić.
O, nie udało mi się.
No to chyba next.
O ty!
No, chyba next. <laughs> Ale wiecie co?
Mówiłem na grubego!
No, next.
No, lecimy do nexta. Dobra, moi drodzy, my już jesteśmy. I ja mam teraz skina zielonego. Dobra, chodź puszysty na żywopłoty. I tak, ja mam zielonego, ale za to cebulowy bucik ma fiolet, ja lecę tu, fioletowego, a puszysty ma legendarnego, więc będzie ciekawie. W ogóle patrz.
Ej, nie, Dawid, chodź tutaj. Dawid, zabijesz chłopa tego.
A, wiem, on co ma?
P90.
On ma P90.
A, to dobrze, ej, dobrze rozkminione. Nie, nie mogę jej wziąć.
Zielono to nie jest.
No szara, no naprawdę.
Ja wezmę zielone bronie.
O, jest!
Bronie.
Ten, zielony tak, zielony tak. Ej, a splaszy możemy używać? My możemy.
Dobra, ja biorę zielone bronie, muszę zabić jakoś go uleczyć.
Lepsze nie sama.
Czekajcie.
Gdzie on jest? Ja go muszę zabić.
Dobra, chodźcie tutaj, ja go zabiję. Aha, czy jak nie włączyłem walki, to też dostanę P90?
Nie, nie dostanie.
Nie, nie dostanę.
No to za późno. Ej, dobra, chodźcie tutaj.
Nie, ja dzwonię do niego na Discordzie, nie ma. Nie, ja przepraszam.
Ej, poczekaj, poczekaj, poczekaj. To czekaj, to ja zastopuję film, moi drodzy, bo moi drodzy już jest po cięciu i okazało się, że spaliłem, no bo nikt przeze mnie nie będzie miał tego.
Broni, ale za to ma ZW. O, właśnie wrócił. Poczekajcie, ja zrobię cięcie jeszcze na chwilę. O, niebieska, znaczy zielona MK.
Kurwa. Co on?
Dobra, moi drodzy, ja już tutaj wróciłem, już każdy tutaj jest. I ja już sobie taki lucik zebrałem. I lecimy.
Ja mam pytanie, jak ja mam mieć broń w ogóle?
No właśnie, na razie ty musisz poczekać, bo ja muszę ci jakoś zdobyć.
Ale ja...
A rzucane i leczenie się
Nie ma łowisk. Dobra, oni tu byli.
liczą.
Kurde, oni tu byli, nie ma łowisk. Mam wędkę tylko.
A może coś, czekajcie, to może...
Mogę u tej baby... Ej, bo...
A można coś od niej kupić epickiego?
Ja kupiłem pistolet.
Oh shit!
To jest.
No co to jest? Co
To jest.
się pruje?
Oto.
Ej, ma ktoś ammo do pompy?
Ja nic nie mam. Z drugiej strony.
Dajcie ammo! I macy! Ammo macy!
Opa, skilofa.
Ammo macy!
Czekaj. Mam pomysła.
Dajcie ammo i macy, bo nie mam czym bić!
Ja nic nie mam.
Daj, szybko, no...
Ryby!
O!
Leczenie.
A macy?
No ja nie... Maców ja mam 27. Ryby!
Dobra. Lecimy do nexta, moi drodzy. Chyba? Dobra, lecimy do nexta. Dobra, moi drodzy, już ogólnie jestem. I przepraszam, że taka ścinka jakby, ale ten... Ale coś mi się program porąbał do nagrywania, więc było trudno. Halo chłopaki, jesteście jeszcze?
Ja jestem.
Dobra, no i właśnie tutaj już sobie chłopaki ogólnie kupili bronię. A ja nie mam... A dobra, wiem co zrobię.
Najgorsze, że mamy jakby wspólne bronie.
No właśnie ja muszę mieć te same, co ma jakby puszysty. Chce ktoś potkę?
Nie, ja mam dwie.
Ja sobie tutaj ulepszyłem karabin i już idę do góry, bo nie miałem nic innego, bo tutaj puszysty wszystko zarąbał. Masz jakąś pompę, puszysty?
No, ja nawet nie byłem w innych domkach.
Mhm.
Tak, mam, no właśnie mam tylko pompę i...
Dobra, chodź, idziemy.
I no, mam nadzieję, że filmik wam się spodoba. Jak tak, to dajcie łapeczkę. Weź tego taktyka, weź go. Aha, nikt z nas nie ma.
Ale przecież... Ej, no tak, jak sobie mogę ulepszyć.
Właśnie, no weź go, ulepsz go sobie. Ulepszenie kosztuje chyba 150, nie wiem. Coś takiego.
No to nie wiem też.
Nie przesadzaj.
Będzie miał złotego taktyka i złotego skara.
Nie, bo ja teraz łowię.
S? Dobra.
Nie. Dobra, ja mam TT.
W ogóle, moi widzowie, jak ktoś tutaj dotrwał, to opowiem wam historię, która mi się teraz przypomniała i <laughs> przypomniała mi się, że była bardzo śmieszna.
Ja łowię, ale to.
Ogólnie jak był jeszcze chyba sezon, nie wiem, wtedy kiedy dodali pustynię, to był chyba sezon 6, nie wiem. Kiedy to? O kurde. Dlaczego teraz mi takie dobre bronie wypadają? No ale dobra, słuchajcie. Był sezon 6 ogólnie. I powiedzmy, i wtedy była taka pustynia. No i ja z komandorem, bo wtedy ja grałem u komandora ogólnie. Na Xboxie, jak tam do niego przyjeżdżałem, to sobie razem graliśmy. No ale słuchajcie. I tam przyjechałem do niego, no wszystko fajnie. No i polecieliśmy sobie na takie, no jakieś tam miejsce, nie pamiętam. No w taki pokoik i tam zawsze był jeden cześcik. I to był zawsze. Albo znaczy nie, czasem go nie było. <laughs> Ale dobra, słuchajcie. No i jak już wchodziliśmy zazwyczaj do tego pokoiku, to tam był ten chest. No i za pierwszym razem, kiedy weszliśmy do tego pokoiku, to patrzymy, a tam złoty RPG wylatuje. Oczywiście i tak umarliśmy, kurde, na 50. miejscu wtedy, ale no, wtedy byliśmy słabsi. Ale i za każdym razem potem jak graliśmy, to lataliśmy na tego samego chesta w tym samym miejscu, bo myśleliśmy, że ten chest ma jakieś, kurde, większe szanse na złotego RPGa. Więc ogólnie historyjka bardzo fajna. Mam nadzieję, że się podobała. Ej, dobra, ma tutaj ktoś tego. Wy mnie jeszcze w ogóle słyszycie, czy i słuchacie, czy nie?
Ja słucham i słyszę.
No i taka historyjka, że ciągle myśleliśmy, że to po prostu jest jakiś ulepszony, nie wiem, jakiś lepszy chest, który po prostu daje lepszy lód.
Chce mi się
I tak się teraz śmiejemy z tego we dwójkę.
Ej, strefa.
Ej, dobra, strefa, chodźcie.
No i oto tak powstały ulepszone chesty.
<laughs> I oto historia, jak Epic Games wpadł na ulepszone chesty. Ale nie, no to było ten, przecież ten.
Gdybyś się podzielił gdzieś tak przed powstaniem pierwszego rozdziału, kto wie.
Kto wie? No ale wiecie co, wtedy nie nagrywałem. Dobra, ja mam tutaj furkę fajną.
Ej, typy, typy, typ znaczy.
A ja nie mam pompy!
Kampi jak.
Ej, wiesz, że ja ci widzę. To jest bot.
Hello, my friend.
Naprawdę.
Ej, nie, to nie jest bot.
Nie, to buduję.
Zaboksował się.
Czemu? Czemu on dziwny?
Jestem.
Ej, on dziwny strasznie.
Oj, shit! Ale dobra, leży.
Tu na dole jest. Pomóżcie! Oni się chyba robią jakiś boty challenge, bo tak zwykle grają boty. Znaczy mają takie skiny.
Tu wszyscy masz rybę.
Ja, po co mi ona?
Aha, dobra.
Po co mi ryba?
<clears throat> Dobra.
Niebieski pistolet. To jest klasy.
Ja jakby co to wziął... O, mamy cel na puszystego. Aha, i jakby co to zaliczyć challenge, tylko musimy to trwać do 10. miejsca, bo wiecie, jaki jest nasz skill. 800 drewna mam. Ale dobra, słuchajcie. Wziąłem tego taktyka, ponieważ... Ej, tu macie beczki, to ja je wam obiję. Oj. Obiję je wam na one shota. Dobra.
Ej, chodźcie, bo ja mam ten typów.
Kurde. Tu masz dwie beczki, bo też dwie mi się zniszczyły
Jeszcze po co zrobił?
Ej, mam drugiego gościa od tamtego chłopa, co go zabiliśmy.
przy... Znaczy tam były dwa typy.
Ej, dobra, ja dedam.
<clears throat> Nie dedasz, nie dedasz, mój drogi, nie dedasz.
Dedam.
Nie mam pompy!
Ja mam.
Dobra, dedam.
Kurde, co jest? On ma nie wiem ile. Dobra, moi drodzy, my w nastroju bardzo fajnym i motywującym do pracy, znaczy nie pracy, tylko do dalszego grania, przechodzimy do nexta. Dobra, moi drodzy, ja już ogólnie jestem i jesteśmy w kolejnej rundce.
Napisałem lej.
I teraz mam tylko epickie przedmioty, więc na szczęście nie będę musiał u Brutusa ulepszać nic. I patrzcie, teraz jak wyłowiłem tam na tym łowisku tutaj epickiego kałacha, którego chciałbym teraz, albo, znaczy no nie kałacha, albo coś innego, to teraz mi wydropi to złote, bo przecież po co? Dobra, jakie wy macie? Powiedzcie widzom, bo ja mam epickie bronie tylko.
Zielone. Ja mam
Tak.
Ja mam zielone.
zielone.
Puszysty ma zielone, a cebulowy bucik ma też zielone.
O, niestety.
Tak, też zielone.
O, niebieska broń.
Maniaczka i piżamka.
Nie wytrzymam, niebieska broń.
Dobra, ja już tutaj Dawidowi ogarnę.
Tu mamy ulepszonego chesta mam, panie. Błagam, coś epickiego. Jest, epickie P90.
Na pewno nie.
Kurde, coś mi się...
Aha, to Dawid będziesz miał 2 P90, bo jeszcze u Brutusa ci załatwię.
Aha.
Poczekaj pan, nie zabijaj go jeszcze, bo ja od niego muszę kupić.
Ej, chyba u tej babki wzięli wyzwanie na cika, ta.
Ej, ulepsz te na Skara.
No, albo kupię Skara, nie wiem, co ja tam będę mógł kupić. Czekaj pan.
Dobra, masz Skara.
Ej, słuchajcie, bo bucika wzięli.
O, mogę kupić pompę, dobrze. Dzięki. Ej, dobra, mam pompę.
Ej, no szybko!
Mam pompę P90 i...
No gruby, no typy! Typy!
Chodź tu, szybko, wchodź.
Po bucika idą! Broni nie mam, dobra, tactical.
Mam pompę epicką, epickie P90 i epickiego Skara. Odejdź, odejdź, odejdź pan, odejdź!
Ej, idą typy tu są!
Idzie. Leży.
Przeszukaj!
Idzie, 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 idzie.
Co ty nie powiesz?
Idą. A ja wam mówiłem.
Ale miałem laga.
Dobra. Ja też mam cały czas.
Ej, masz tutaj.
Ja mam.
Dobra, ja mam nawet dobry lód i to...
Czekaj, jakby coś
Przeszukaj.
Tylko...
Przeszukaj go, puszysty.
tylko go tam dalej rzuci się. Bo jak go się dalej rzuci, to...
Macie ammo do pompy? I do Skara?
Amo do pompy ja nie mam.
A do Skara?
Bucik, nie idź, bucik, nie.
Też nie. A nie, ja mam.
Dobrze.
A, były małe.
Dziękuję. Czekajcie chwilkę.
A to Dawid lepiej.
Idę sobie kupić tego. Ej, mam splaszę, chodź. Ej, gruby dźwigniki epickie sprzedaje.
Wiem, ja już mam dźwigniówkę jedną. Czekajcie. Dobra.
Mam chłopa.
I tam
Ale to chyba w tobie.
no, pewnie ci, co na siebie polują. Z tego. Brzmi, jakbyś był zwierzęciem, jakby cię polowali na ciebie tacy.
Skąd?
Polowanie na bucika, be like.
Jezu, masz on na plaży aż. Ej, masz fotkę.
Nie chcę, czekaj. Zaraz. Weź ją na razie, bo ja tutaj lecę z pomocą.
Dajcie, bo mam chłopa.
O kuźwa.
No ja też mu idę pomóc, więc nie wezmę.
A, jeszcze mnie skilofował.
No, to jest kidos. I śmieje się.
Nie, tak, będzie się śmiać.
Dawaj, dostał 29.
Tańczy.
Wal, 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 wal! Kurde.
To jest kidos.
Takich kidosów to ja kurde... Co jest?
Dobra, ich olej, ich olej.
Spam! Spam, Dawid!
Ja pierdolę, beznadziejna pompa. Dobrze, moi drodzy, my lecimy do kolejnej rundki. Dobra, moi drodzy, my już jesteśmy i ja mogę używać tylko szare bronie.
Ej, omega.
Więc mi to tam... No ja mam to gdzieś, gdzie polecimy, ale... Ej, dobra, dawać może nie lecimy na piszczącą, ponieważ nie potrzebujemy mieć żadnych broni nadzwyczajnych.
Na paskudną. Na paskudną.
O.
Okej.
Co?
Dobra, to panie...
Ma ktoś zielone bronie?
Słucham?
Ma ktoś zielone bronie?
Patrz.
Bronie są u mnie.
Zobaczymy, czy mnie zabiją.
Będą bić, będą bić.
Shit, no co za...
Aha, ja też dostałem.
Idy.
Musiałem z tego taktyka zabić, naprawdę. Bo to są takie kidosy zasrane. Uważaj! Nie chcę nic mówić, ale... Aha.
Nie.
Dobra, moi drodzy. Jezu, jeszcze legendarne bronie polecimy i jak zwykle nie będzie nic legendarnego. Dobra, moi drodzy, ja się ogólnie lecimy do nexta. Mamy się zrobić ten challenge dla was, a tutaj taki Mietek lat 5, a łapeczka w dół.
Będę podaj. Morda. Discord.
Tutaj nie obrażam w ogóle żadnego tego, ale widzicie,
Discord.
chodzi o to, że macie tutaj niebieskie, że niektórzy... Kto ma przegłos? Że niektórzy się ogólnie, jakby to powiedzieć, starają, a taki... <clears throat> No, a po prostu ludzie to, no wiecie, nie doceniają tego i piszą jakiś szlam w komentarzach. Ej, to mogę to P90? Thank you. A wezmę tą wędkę jakby co.
To było trzeba.
Czekaj, ja podjadę na stację po samochód, w którym pomieścimy każdego. Oj, oj, oj.
Polak jest?
Nie.
Albo samochodem. Jedźcie sobie.
O, to my jedziemy na dropa, a ty tutaj poczekaj pan.
To wy se zgincie, jak chcecie.
Tam jest Mando, czy to mi się zaliczy? Tak, no przecież przed chwilą gadaliśmy, że tak, dobra.
Nie.
Lecimy po Mando.
Moim zdaniem to się nie liczy za bardzo.
No co jest? Ała!
Gdzie on?
Ej, dobra, uciekajmy, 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 mój drogi, uciekajmy.
Aha, jeszcze dostałem laser stamtąd.
No co jest? Chodź tu szybko.
Chodź tu, Mando. Taki koksem jesteś w tym serialu.
Ej, nie, bo to nie Mando zabił. Bo to jakiś typ. Dobra, lecimy. Tu jest dużo typów.
Ej, drop. Mamy dropa.
Oby coś złotego, błagam. Ach. Przynajmniej duża potka. Tyle dobrego.
Leży.
Dobra, to zajmijmy się tymi. Dostał za 25.
21.
Dostał 28. XD. Kto więcej zada?
Kolejny się buduje do niego.
Konkurs, kto więcej zada. Ej, on ma plecak!
Uważaj, typa masz.
On ma mando! Plecakiem se lata. Leczą się.
Dostał 20.
Ale plecy mamy wszyscy.
Wyspy? Tak, no.
Ej, dobra, ja to próbuję kolapsować. A nie, to bardzo trudno. A czekajcie.
Nie, bo oni strzelają do snajpy. Dziękuję za live. A w dupę sobie wieram.
Ej, dobra, czekajcie.
Se w dupę wieram.
Dobra, kolapsuję.
Ja pierdzielę. Dobra. I zabiłem kogoś.
20.
Kurde, leżę.
Kraka dostałem.
No, to jest 10 minut, zależy od
Nie.
No sorry, mam lagi.
Dobrze! Uważaj! Uważaj!
Ej no. Chodźcie, chodźcie. Mam lagi, sorry.
Ja już myślałem, że... Ciocio?
Nie, Tomasz Hajto przyjechał.
Wiem, wiem, wiem.
Wbija się.
O nie! Uleczyłbyś. Dobra, ale dobra, moi drodzy, my udało się i ten, dziękuję Wam za film.
Dobra, to...
Udało się dotrwać do 10. miejsca. Mam nadzieję, że zostawicie łapeczkę w górę i subika. I ogólnie no to naprawdę sporo czasu tutaj włożyliśmy. Nie wiem, od kiedy nagrywamy. Zaraz Wam tutaj wkleję, ile już to jest, a ja się z Wami żegnam. Ile nagrywaliśmy, a ja się z Wami żegnam. Cześć!
PogChamp.